Słuchamy, co ma pani do powiedzenia w tej sprawie?
Pani sędzio kochana, ale ja tak naprawdę niewiele wiem.
No, czasem niewiele dla sądu oznacza bardzo dużo, więc zacznijmy od tego, skąd pani zna rodzinę państwa Woźnych?
Pani sędzio, to są moi sąsiedzi. Zawsze pani Kamila i pan Dawid, dzień dobry, mówią, są naprawdę bardzo grzeczni. I dziećmi też się bardzo dobrze zajmują.
Jasne.
Proszę pani, skoro tak dobrze się tymi dziećmi zajmują, to dlaczego mają nadzór kuratora?
Kiedyś sąsiad z czwórki umarł miesiąc temu. Powiadomił sąd, że dzieciom się krzywda dzieje. Ale on mieszkał z nimi przez ścianę. Ciągle dzwonił na policję, że słyszy jakieś hałasy.
A proszę pani, a pani słyszała, jak dzieci państwa Woźnych płaczą?
Tak, ale to są małe dzieci, to płaczą. A ten Oskarek to tego Aspergera ma. Ja czytałam, że takie dzieci to ciągle płaczą bez powodu.
A pani zna panią Magdalenę Kulkiewicz?
Osobiście jej nie poznałam. Parę razy widziałam na klatce, ale nawet się nie uśmiechnęła, nawet dzień dobry nie powiedziała.
Chciałaby pani coś jeszcze dodać do swoich zeznań?
Może tyle, że państwo Woźni bardzo kochają swoje dzieci. Szczególnie tego najmłodszego. Tak się cieszyli, jak się urodził.
Ale co też za głupoty pani opowiada? Matka wyskrobać go chciała. Tyle, że było już za późno. A gdy się urodził, wcale się nim nie zajmowała, tylko ja.
Czemu ona tu przyszła? Miała iść do domu.
Co ty za głupoty gadasz?
Pani sędzio, jeszcze muszę coś powiedzieć, to bardzo ważne.
Oczywiście. Czy do pani są pytania?
Ja nie mam, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To dziękuję pani, proszę usiąść, a ciebie, Andżeliko, poproszę do barierki.